To jest pakowanie na moje Camino de Invierno, czyli na dwa tygodnie wędrówki, około trzystu kilometrów. Ten plecak, który teraz będę zabierał na to dwutygodniowe Camino, to jest Osprey Stratos trzydzieści sześć litrów. Tak jak stoję, tak wyjdę na lotnisko, to spakuję do plecaka i tak wychodzę na zewnątrz. Nie ma tam gdzieś jakiejś dodatkowej kurtki, jakiegoś poncza, nic nie ma. Czyli na sobie mam jeans. Pod spodem mam koszulkę bawełnianą, no i ta koszula sportowa, Salewy, ultra lekka. Buty, w których idę, pełny komplet bielizny. Kurtka jedyna jakby przeciwdeszczowa, którą zabieram ze sobą i saszetka, która będzie na mnie tutaj jakby przez cały czas. Zabieram tym razem kijki, trzy komplety bielizny, bo tak jak mówię, to jest pakowanie komfortowe. Gacie, trzy pary skarpet, trzy koszulki, lekka bluza z kapturkiem, jedne długie spodnie z odpinanymi nogawkami, główne spodenki, w których będę przez całe Camino chodził, klapki japonki, które mam od szesnastu lat, ręcznik szybko schnący i kosmetyczka, ładowarka i telefon, korkociąg, śpiwór z Cumulusa, waży pół kilograma, torba, w której będzie większość tej elektroniki, powerbank, zestaw mikrofonów, kamerkę Osmo Pocket i mały statywik, słuchawki, uchwyt do telefonu mam, aparat z jednym obiektywem, torba jeszcze popołudniowa, ta, którą tam widzieliście z dawnych, dawnych jakichś tam filmików, moja apteczka, przeciwzapalnie ibuprofen, stoperan, jakby ktoś dostał sraczki, Zyrtec przeciwuczuleniowo, przeciwzapalnie. Ile to waży razem z tą elektroniką? siedem dwadzieścia pięć.